Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zaktualizować Path of Building do nieoficjalnej wersji 3.21 Crucible. Pamiętaj, aby zostawić subskrypcję, jeśli film okazał się przydatny. Ostrzegam, że ta nieoficjalna wersja jest tylko wersją poglądową i nowe notki jeszcze nie są aktywne, lecz można je tylko podejrzeć. Jeśli nie posiadasz Path of Building Community, możesz go pobrać z linku w opisie, natomiast jeśli już posiadasz PoBa, to zacznijmy od kroku drugiego. Krok pierwszy. W celu pobrania Path of Building wystarczy kliknąć w link z opisu i postępować zgodnie z moimi instrukcjami. Ja stronę już mam przygotowaną. Aby ściągnąć Path of Building Community, przechodzimy do linku dostępnego w opisie, a następnie klikamy w pierwszy dostępny link. Tak ściągnięty Path of Building wystarczy rozpakować w dowolnym miejscu na dysku. Tak rozpakowany Path of Building jest gotowy już do użycia. Możemy kliknąć tutaj Path of Building i zobaczyć, jaką mamy wersję. Jak widzimy już tutaj, jest to wersja 3.20, czyli najnowsza wersja dostępna, oficjalna. Następnie, aby zupgrade'ować tą wersję do 3.21 wersji nieoficjalnej, wchodzimy z powrotem na dostępną tutaj stronę i ściągamy te trzy pliki, które są również dostępne pod tym drugim linkiem. Możemy je następnie otworzyć oraz po prostu otworzyć ten folder i rozpakować go do wcześniejszego już folderu POB. Kopiujemy tutaj. System zapyta nas, czy chcemy wymienić te pliki, które są już w tym folderze. Oczywiście klikamy tak. W ten oto sposób mamy już Path of Building w wersji 3.21. Aby cofnąć wersję z powrotem do wersji 3.20, musimy kliknąć tutaj Update Ready i zupdate'ować Path of Building. I mamy z powrotem wersję 3.20.